O, widzę tę Tak, to jest moja przyjaciółka Magda, która jest Cześć, również mniejsza. <grym> Moi rodzice przyjeżdżają dopiero w piątek, więc moja mama nie może być ze mną. Więc bardzo chcę, żeby Magda była przy mnie. Przywiozłam suknie ze swoich kolekcji. Chciałabym, żebyście teraz sobie na spokojnie przejrzały, żeby Monika wybrała trzy modele. Spośród tych modeli wybierzemy tę jedyną suknię. Zapraszam do poszukiwań. Tak, nie, ta nie. Ta nie. To jest bardzo ładne. Mm -hmm. to jest, tak. Połączenie boho, szczególnie te rękawy, ale z bardzo romantycznym, zwiewnym dołem, więc nie. to jest może dobry trop. Mm -hmm. Ta też nie. Mm -hmm. Chociaż tak, ta co ci to nie odpowiada? Ta, jest... ta jest ok. Podoba mi się tutaj dekolcik i ten materiał. Nie, nie. Słyszysz jak ten zegar? Tak, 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 tak. <laughs> nie, to to <tutaj> jest <laughs> Nie, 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 nie. Dobrze. Za ekstrawaganckie? Mm -hmm. Tak, ale. A no no myślę, to że może być ciekawa. ciekawa. No to jest takie najbardziej. że jest w Twoim stylu, ale są słuchanie. Ale wspominałaś o tym Boho. Ja bym zobaczyła, bo A, to jest. A e, Koronka gipiurowa bawełniana. Mhm. I um, ona właśnie w stylu Boho jest taka bardzo mocna, charakterystyczna, więc myślę, że warto to zobaczyć. Dobrze. Też. Dobra? Hai. To zapraszam dobra. Was, kochane, do przymierzalni w tamtą stronę Dobrze. i zaraz będziemy oceniać, dobra? Do każdej sukni wybranej przez Monikę zaproponowałam odpowiednie buty, tworząc tym samym pełniejsze stylizacje. No i jak? Tutaj ładnie leży. Fajny dekort. Dół mi się podoba. Tył też bardzo ładny. Rękawy nie wiem, czy nie powinny być bardziej po prostu przyległe. Za szerokie dla ciebie. Że za mhm. szerokie są. Mhm. Że nie wiem, czy ona oddaje twój charakter. Chociaż ta sukienka jest bardzo piękna. Tak, bo jest taka bardzo delikatna. Tak, tak jest zwiewna. Bardzo, bardzo delikatna, zwiewna. Prosta, klasyczna. Mi się bardzo podoba, jak uh -huh. twoja sylwetka jest narysowana w niej, wiesz, uh -huh. że pięknie biust wygląda, jest idealnie podkreślona talia, no i ta zwiewność na dole. Uh -huh. I słuchajcie, do tej sukni e, zaproponowałam złote buty. Uh -huh. To są szpilki na wysokim, ale nie przesadnie wysokim obcasie. Uh -huh. Jak ty, Monika, czujesz się w takim? Wygodne, butach? bardzo wygodne.